Bo jest kamerą ze mną.
A tu taka wakacyjna zwałka.
Później tam pokaż, jak Polonez Caro Plus.
Jeździmy sobie. Polonez Caro Plus jeden sześć.
To może jak czasu nagrywał.
Nie, nie dam ci komórki, człowieku.
Ale już nie chciałem, bo nie wiedziałem.
Nie, ja wsiądę i jak to będę.
Bo chcę pokazać się na, na bosaka.
Piękny podek, dobra. Odpalaj tego dziada.
Dasz mi. Dasz mi później komórkę.
Zrywa dawaj.
Ej, co to było? Weź. Monika, coś cię boli?
Ale ruszać chociaż umiem!
Ej, jesteś ze mną?
Ta.
To kropnie tutaj.
Monika, ostatnie kółko, żeby szybko, dobra? Później będziemy jeździć.
Weź nie kameruj nas.
Nie kameruję, nawet do ciebie nie sięga. Teraz hamuj! O tutaj gdzieś. Piękne to było.
No i kobieta.
Dobra, spuszczaj tam z, na Lucy, jak to. Damian, nie, nie, no, będziesz, chcesz jechać?
No.
No to dawaj szybko.
No tak.
No.
Ale tak nie
Ja, ja, bo ja, ja później.
Nie, ci może.
Ale ja tam nie jadę, ja tam nie pojadę, tylko tutaj.
Ale chociaż ruszać umiem wtedy, jak na zrywie.
Boże, jak my to wsadzimy, że to będzie fantastycznie. Dobra.
Ale ja tak nie tykam, że no.
Muszę go zadać głosem.
No. A nie, bo żeby silnik tak głos był.
Co?
Żeby silnik tak głos był.
Zamiast ty nie ruszaj na zrywie, tak jak ja.
Wrzuć bieg tylko, nie tak jak...
Co? Jezu, bo inaczej nie umiem.
Aż, aż babcia się zobaczymy.
Co? No ja inaczej nie umiem. Ale on i tak jedzie wolno.
Nie nagrywa się.
Damian, nie rób tak jak ja.
Dobra, czekaj.
Damian, to na zrywie ruszył.
Piękny.
Rzucił. To jest spokojne ruszanie. Dobra.
Ja zaraz
Damian, dwa kółka tylko. Dwa.
A, bo ja też zarobiłam.
No dwa, bo Monika też dwa robiła. Każdy robi po dwa. Czekam tam jest. Głupie.
Ja to Też się nie inaczej ruszać.
Dobra. Ale dobre to było.
Jezu, nie tak kierunkowskaz włączył i to podniosło.
Ostatnie kółko teraz. To hamowanie zrób.
E, zaraz e, ty siądziesz z komórką do środka.
Serio?
No i będziemy, w- jak to? Dobra, wrzuć za luz. Wyłącz, wyłącz. Wyłącz! Rozumiesz to, wyłącz. Dobra, e, wsiadaj. Tylko nie wyłącz, samego nie wiem. Dobra, wsiadaj i jedziemy. Tylko na kamerę taka środek.
Ej, zaraz mam nie.
Dobra.
Ej, pokaż z tyłu, z tyłu na tym, tym leżą. A, te jak to, te, na tych wycieraczkach to leży. Na tych wycieraczkach co tu leży, pokaż. No nie siadaj, nie siadaj, nie siadaj, bo na...
Siadaj, Damian, weź.
Drewno na opał. Grzesiek, nie, ty tak nie ruszaj, bo ja...
Ej, bo jeszcze hamowała to...
Weź wykameruj nasz piękny kokpit tutaj.
Tak dobrze. Tak, bo ja tak nie hamować, to to na tym taki to niby wiesz, to niby wolno.
Dobra, ja jadę. Je jedziemy, jedziemy. E, Monika, kameruj tu drogę.
Grzesiek, tak nie ruszysz, jak ja.
Ja to musiałem zrobić. Nie ruszę?
Nie, nie rób tak, bez kit, bo ja się boję, ja się boję tak z kimś, ale sama ty wiesz.
Dziurę wjechał! Jakby dziurę wjechał, to
Jedziemy po zioło. Radio trzeba włączyć.
Tak. O, moja muza.
Mała.
Tylko nie jedź szybko, Grzesiek. Dwa. Teraz ładnie robisz. Tylko nie, czekaj, dobra. To są pasy bezpieczeństwa.
Jak to śpiewa?
Nie wiem. Tym?
Tak.